Witajcie, kochani. Siedzę sobie nad Wisłą. Dzisiaj o wiele więcej wody niż ostatnim razem. Trochę popadało. I wezbrała woda. Przychodzi powódź, duchowa powódź do tego kraju. Powódź relacji. Relacji z Ojcem. Ojciec zacznie objawiać swoje serce, kim naprawdę jest. Wiele serc zostanie obnażonych. Już zostaje obnażonych. Wiele serc jest przywiązanych do błędnego obrazu Boga. Ale miłość Ojca jest silniejsza niż kłamstwa złego. I Ojciec będzie teraz obnażał serca i pokazywał swoje prawdziwe oblicze, oblicze miłości. Jezus Chrystus teraz przychodzi do każdej świątyni, do każdej świątyni Ducha Świętego, czyli do każdego z was. Zwija postronek i sąd Boży zaczyna się od domu Bożego, od domu Jego modlitwy. Ty jesteś domem Jego modlitwy. I wielu z was myśli, że to jest atak na nich, że Jezus was smaga tym postronkiem. Nie. Jezus czyści teraz swoje świątynie Ducha Świętego, bo Jego żarliwość o dom swój, Ty jesteś Jego domem. Jego żarliwość o dom swój pochłania go. On ma żarliwość. To nie jest zazdrość, to jest żarliwość. Ponieważ On chce, żeby ta świątynia nie była domem zbójców, żeby ta świątynia nie była domem zbójcy, który kłamał od początku, który podrabia Boga, tylko żeby to był dom modlitwy Ojca, który jest w niebie. Tylko Jego. I przychodzi czas zupełnie innego poziomu chrześcijaństwa. Poziomu który was onieśmieli. Niektórzy się tego boją. Nie bójcie się tego, kochani. Nie bójcie się relacji. Duch Święty teraz będzie pokazywał zupełnie nowe rzeczy. Olbrzymią przestrzeń. Ma dla was olbrzymią przestrzeń. Pytanie, czy chcecie Mu zaufać i w tym uczestniczyć. On nie chce już cielesności. Duch Święty nie porusza się w cielesności. Duch Święty nie porusza się cielesnymi środkami. Duch Święty nie porusza się cielesną literą. Duch Święty nie porusza się na poziomie cielesnego prawa wyrytego na cielesnych dwóch tablicach. Duch Święty nie porusza się w waszym cielesnym umyśle. Pewnego dnia, gdy Jezus usiadł z uczniami na takiej trawce jak tu, zadał im pytanie: za kogo mnie uważacie? I gdy Piotr usłyszał głos, że to jest Mesjasz, Syn Boga żywego, to Jezus mu powiedział: nie objawiło ci tego ciało i krew, ale Ojciec, który jest w niebie. Niebo, Królestwo Niebieskie jest w was. Duchowy umysł mu to objawił. I kilka minut później, gdy Piotr obrósł w piórka i zaczął korzystać z cielesnego umysłu i powiedział do Jezusa: nie przyjdzie to na ciebie. Usłyszał znamienne słowa: idź precz ode mnie. Wszystko, co cielesne, pochodzi od jednego źródła. Musimy wchodzić w ducha, w duchową rzeczywistość. Tam jest Ojciec, który jest w niebie i On chce nam objawić wiele rzeczy. Duch Święty nie porusza się w cielesnych zasadach, w cielesnych przykazaniach, w cielesnej literze, w cielesnym umyśle. Wasz cielesny umysł będzie zawsze przeciwko relacji z Duchem Świętym. Zrobi wszystko, żeby was od tego odciągnąć. Duchowy umysł mówi do was, do waszego cielesnego umysłu: zdechnij. Kto umrze, kto straci życie dla mnie, ten zyska życie. Straćcie ten cielesny umysł. Bądźcie jak dzieci, które nic nie wiedzą, które muszą wszystko zdefiniować na nowo, które muszą wszystko ponazywać, które patrzą na każdą rzecz i muszą ją od nowa nazwać i zapytać się Ducha Świętego, jak to się nazywa, co, czym to jest.
Duch Święty chce dzieci, dzieci Ojca, który jest w niebie. Chce ich nauczać od podstaw wszystkiego, na nowo, w duchowej rzeczywistości. Twój cielesny umysł nigdy nie był po to, żeby kochać Bożą miłością bezwarunkową. Nie jesteś w stanie kochać cielesnym umysłem nikogo miłością bezwarunkową. On może kochać tylko warunkowo, bo opiera się na martwej literze, która zabija, której jest miłość warunkowa, i na martwym prawie grzechu i śmierci, które również przynosi śmierć. Bo miłość warunkowa przynosi śmierć. Ciągle czegoś wymaga. Ciągle wymaga jakichś uczynków, ciągle wymaga ofiary, krwi. A Bóg nigdy nie chciał krwi i nigdy nie chciał ofiar. Bóg cię kocha bezwarunkowo i niczego nie wymaga w zamian, niczego nie chce. Nic od ciebie nie chce. To jest właśnie miłość bezwarunkowa, która znajduje się u Ojca, który jest w niebie, czyli w twoim duchowym umyśle, do którego musisz się udać. I tam kąpiąc się w tej bezinteresownej miłości, dopiero wchodzisz w zupełnie inną przestrzeń. Przestrzeń nowego duchowego prawa, prawa miłości, które jest rozlewane w twoim sercu. Miłości, która zmienia cię od wewnątrz, która nie wymaga twojej zmiany, a jednak zmienia cię. Ty nie wiesz jak. To jest ziarno, które jest, to jest nasienie Boże, które jest ukryte w tobie i ty się zmieniasz. Czy wstajesz, czy czuwasz, ono po prostu pracuje, a ty nie wiesz jak. Wzrasta. To ziarenko gorczycy wzrasta i zaczyna kiełkować. Staje się drzewem, potężnym drzewem gorczycznym, drzewem Królestwa Bożego, ponieważ tu jest twój korzeń. Jesteś wtedy dobrym drzewem, jesteś pięknym drzewem. Wydajesz piękne owoce, wydajesz dobre owoce, bo dobre, piękne drzewo nie może wydawać złych owoców. Wydajesz tylko i wyłącznie dobre owoce, bo nasienie Boże mieszka w tobie. Nie możesz grzeszyć, bo narodziłeś się z Ojca, z prawdziwego Ojca, tego, który jest w niebie. Takiego Ojca. I tylko takiego objawia ci Jezus Chrystus. Dlatego Jezus jest drogą do Ojca. Nie jest drogą na Synaj, nie jest drogą do Mojżesza, nie jest drogą do proroków. Gdy idzie z tobą na górę przemienienia, mówi ci Ojciec, który jest w niebie, mówi ci: nigdy więcej nie słuchaj już Mojżesza, czyli prawa, nie słuchaj już Eliasza, czyli proroków. Słuchaj mojego Syna umiłowanego. On pokazuje, jaki jestem. Tylko On. Bo nikt nigdy nie widział, nikt nigdy nie słyszał Mojego głosu, głosu Ojca, który jest w niebie. Jezus mówi, wszyscy, wszyscy, którzy przyszli przede mną, to złodzieje i zbójcy. To złodzieje i zbójcy. Każdy anioł, każda postać, która zjawiła się przed Chrystusem, przed Jezusem Chrystusem, który objawił nam Ojca, była złodziejem i zbójcą. I przychodziła od Ojca kłamstwa, od zabójcy, który był nim od początku. Jezus Chrystus, Syn Boga żywego, sam Bóg w Chrystusie przyszedł i świat ze sobą pojednał, nie zaliczając nam naszych upadków, by pokazać nam swoją miłość, swoją niezachwianą, nieskończoną, nieskazitelną, bezinteresowną, bezgraniczną, nieskończoną miłość. Miłość agape. I tu się masz dostać do swojego wnętrza. I w tej relacji poznawać tą miłość, a wtedy, gdy będziesz przepełniony tą miłością, zaczniesz go kochać tak samo i zaczniesz kochać każdego innego, każdego sąsiada tą samą miłością, bo ona będzie zmieniać twoje życie. I zacznie się z ciebie wylewać i zacznie się powódź w tym kraju. Tego wam życzę, kochani.